Przystępujemy do robienia ciasta.
Ale najpierw byśmy się przywitali, bo to jest drugi odcinek naszego robienia pizzy, a raczej przepisu mojego taty, czyli pana Staszka i mnie, czyli Grzybka. Dzisiaj będę w formie pomocnika, więc ja będę ten. Kostkę drożdży 42-gramową, taką, o, ucieka ci. Wrzucamy do miski, w której będziemy robić ciasto. Oczywiście musimy ją rozkruszyć palcami, tak jak to mój tata zrobił.
No, można, nie można rozkruszyć, ale tak to szybciej się wymiesza.
Najważniejsze, żeby to nie były drożdże z proszku, bo wtedy troszkę trzeba zmodyfikować przepis.
Żeby drożdże ładnie pracowały, zawsze dodaję troszeczkę cukru.
To jest około 10-15 gramów cukru.
No, mniej więcej.
No, powiedziałbym 30, bo dwie te.
Jest taka, niektórzy dają tyle, ile zaważą drożdże, tyle dają cukru. Ja uważam, że to jest przesada, wystarczy troszeczkę mniej cukru. Teraz, zależnie od tego, ponieważ dzisiaj będę robił dużo pizzy, więc
Potrzebujemy więcej ciasta.
więcej ciasta, więc zużyję całe mleko, ale
Cały litr mleka 3,2%, bo żeby fajnie ciasto wyrosło.
poszedł cały litr.
Tak. Więcej mamy wlane do miski metalowej. Mamy litr mleka wlane, jedną kostkę drożdży, trochę cukru na oko i mniej więcej ten. Teraz będziemy dodawać troszkę mąki pszennej typ 550.
Teraz, to znaczy teoretycznie powinna być mąka specjalna na pizzę. Ona jest bardzo drobna i to ciasto można rozwałkować na taki prawie papier ryżowy. Ale ja nie przesadzam, ja robię na grubym cieście domową pizzę z takiej mąki, jaką mamy.
Robimy domową pizzę. Więc my robimy z 550. Dobra, ja mieszam, żeby ci ułatwić.
Najpierw zamieszaj to, bo tam są drożdże i na ten.
I dosypuj spokojnie.
I dosypuję.
I dosypujemy, będziemy co jakiś czas pokazywać, jaką konsystencję potrzebujemy zrobić.
Najpierw oczywiście dosypuję mąkę, którą miałem wcześniej.
Żeby zużyć po prostu stary składnik.
Na tym etapie na chwileczkę przerywamy i na litr
Na litr mleka dolewamy, tu pokażesz menzurką.
dolewamy dwa
Nalej spokojnie do kieliszka.
Zwykle robię to na oko, ale w celach poglądowych to pokazuję mniej więcej. Zaraz o. Wlej, wlej, wlej. No jeden.
Spokojnie najpierw pokażę. Mniej więcej podwójny kieliszek, półtorej kieliszka, jak to się mówi, oleju.
No półtora takiego kieliszka oleju.
Takiego samego, jakiego użyliśmy do robienia sosu. No, ciutkę więcej niż półtorej wyszło.
No to nie jest apteka, tu nie musi się wszystko zgadzać, ma smakować, ma smakować.
Tak, tu musi, jak to się mówi, na oko zawsze robi się tą pizzę.
Ma smakować. No, ma smakować.
I wiadomo, włączamy i mieszamy, tak? Moment, bo mam drugą. O, super sporo.
No to już jeszcze pójdzie troszkę. Tu było gdzieś około pół kilograma mąki.
Tak.
Na tym etapie, póki jeszcze się miesza ciasto,
Czekaj, teraz, bo zapewne nie słyszeli. Na tym etapie zamieszam jedną kokilkę soli.
póki jest ciasto tego, dodajemy do ciasta o takie, tak, półtora takiej kokilki soli.
No, półtorej dodajemy, żeby ciasto wyszło troszkę słonawe.
Dobra.
Moment, pokażę. No, chciałem pokazać konsystencję.
Dobra, zaraz będziemy patrzeć. Daj, ja popatrzę. No i ja chcę pomieszać, bo ja chcę wyczuć, ile jeszcze dosypać.
Dobrze, ja wiem przecież. Dobrze.
Jest takie...
No to musimy pokazać w takim razie konsystencję.
Jak... Jest... Nie, jeszcze nie jest. Jak dużo nasypać mąki i jak długo mieszać. To jest bardzo proste. Dosypujemy dotąd mąki, dopóki robot daje radę, a mieszamy tak długo, aż ciasto zacznie się odklejać od krawędzi naczynia, w którym robimy.
Znaczy będziesz musiał to powtórzyć, bo pewno cię nie słyszeli.
Powtarzam jeszcze raz.
Więc spokojnie wyłącz i teraz powiedz.
Więc jest taka szkoła, że sypiemy tyle mąki, żeby robot dał radę ją jeszcze obrócić, a mieszamy tak długo, aż ciasto zacznie się odklejać od krawędzi naczynia, w którym robimy pizzę.
Więc...
Oczywiście ja to robię na...
No, maszyna cię zakrzykuje, ojcze. No trochę sobie ten silnik.
Daję sobie radę. Przecież kiedyś nie miałem tamtego miksera i takim robiłem pizzę.
Dobra, tylko daj chyba większy bieg.
Nie, to musi się wymieszać.
<laughs> Czekaj, bo ci uciekło.
No.
Super, jeszcze się popsuł mikser.
Nie popsuł się, tylko nie wsadziłem do... Tam są takie skrzydełka i on musi się wcisnąć te skrzydełka.
A ty niechcący nie wcisnąłeś eject?
Nie, to tym się przyciska.
No.
Już ciasto zaczyna się odklejać od tego.
Dobra.
Pokaż, weź kamerę i pokaż to.
No, ja nie ściągnę ci kamery stamtąd.
No to więc ciasto powoli zaczyna się odklejać od...
Spokojnie ten, więc... Dobrze, ale cię nie słyszę. Ciasto zaczyna się powoli odklejać od ścianki.
I tyle już na robocie. To żeśmy sobie podstawą, pierwszą część robienia ciasta żeśmy w ten sposób
Wykonali.
wykonali. Resztę trzeba domieścić ręcznie niestety, bo konsystencja ciasta musi być dużo,
Jak wyschnięta guma. Jak ja to zawsze mówię.
no nie jak wyschnięta guma, ale konsystencji.
Jak... Zaraz będziemy pokazywać. Ja już przemieszam i będę robił.
Masz łyżkę do tego, żeby to mieszać?
Nie, nie ma potrzeby mieszać, bo będziemy już mieszać na blacie.
No ale daj tu łyżkę, żeby to tu też wyciągnąć.
To przecież wyciągnę, tylko to wziąłem od ciebie.
I już pokazujemy, jaka jest konsystencja.
Jeżeli ktoś ma robot planetarny, on jest dużo mocniejszy, to można robić ciasto już, jak to się mówi, na gotowe. Także już umieszane jest ciasto do konsystencji końcowej.
Bo mniej więcej ciasto jest... O! Ja tutaj pokażę. O!
No nie, to jeszcze nie jest dobre ciasto.
To nie jest dobra konsystencja ciasta. To jest dobra, żeby skończyć już w misce i przerzucić ją na blat.
Tak, bo chodzi o to, że... Więc ja robię to na blacie, czekaj, dobra, nie przeszkadzaj.
O. Dobra.
Teraz już nie tego.
Posypujemy blat mąką.
Nie ma co żałować mąki, bo to ciasto musi i tak, nie, ciasto musi trochę tej mąki, jak to się mówi, jeszcze przyjąć, żeby nabrało odpowiedniej konsystencji.
Wyrosnąć.
No, wywalamy. Ciasto wywalamy, wyskrobujemy resztki ciasta.
Łyżką.
Ja mam takie specjalne narzędzie, ale to może być drewniana łyżka, czymkolwiek, no, żeby nie zostało już w tej misce, w której robiliśmy ciasto. Niestety kiedyś ten końcowy etap mieszania ciasta był u mnie dużo krótszy, z tego względu, że miałem robot, który potrafił mieszać do konsystencji, kiedy było bardziej gęste ciasto. Ten niestety, ten jest za słaby.
No teraz niestety wyzionął ducha nasz robot.
Po tamtym robocie planetarnym została mi tylko ta miska, w której
Wyzionął ducha.
mniej więcej, o, to jest ciasto. I ciasto teraz mamy starą metodę.
Weź to pójdź ręce. Spokojnie. I co mieszać?
Nie, ja będę mieszał, będę pokazał jak.
No ale to też u mnie wyluzuj. Tylko bardziej do środka celuj.
No nie, nie, zostaw tą mąkę, nie ruszaj.
No bardziej do środka. Chodzi mi, żeby widzieli.
Ma ręce troszeczkę, o, żeby nam się ciasto nie kleiło, sobie zbliżają mąką. I bierzemy ciasto, zagarniamy do środka, zagarniamy do środka. Jak jest się klei, to posypujemy mąką i zagarniamy do środka i zagarniamy. I kurczę, ugniatamy ciasto. Cały czas podsypując, żeby się nie przyklejało do tego stołu.
Podsypać ci?
Nie, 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 nie trzeba. Oczywiście, jeżeli się robi mniej ciasta, to takie ugniatanie ciasta postępuje bardzo szybko, no bo jak się ma ugnieść garść ciasta, a ma się ugnieść 10 garści ciasta, to jest różnica, prawda?
No my robimy pizzę na kilka dni, jak to się mówi, na 3 blachy.
Ja
Jak my to pieszczotliwie nazywamy.
tu robię grubszą ilość tej pizzy, więc tak, to się wszystko zużyje się.
Poczekaj, tu ci się jeszcze przy tym.
Ona już nabiera takiej konsystencji, widać, o, już się jeszcze troszkę,
Wyschniętej gumy. Że jeszcze jest plastyczna, ale już się nie zaczyna kleić.
o, już.
Tutaj dedykacja dla Betona, który nie umie sobie poradzić z zrobieniem ciasta dla pizzy. Bo to dla niego głównie oraz dla innych sympatyków naszej pizzy.
Jak jest troszkę za rzadkie, to bierzemy, zawijamy, o, do środka, składamy, składamy i z powrotem ugniatamy. I w ten sposób powstaje nam ciasto, się robi coraz, jak to się mówi, im więcej przyjmie mąki, to tym się robi gęściejsze, twardsze. I o to przecież chodzi, żeby ono było takie, żeby można było z niego...
Posypać ci?
Nie, nie, na razie mam jeszcze dosyć mąki tutaj. Wszystkie te takie grubsze kawałki ciasta, które się przykleiły do stołu, wrzucamy.
Do środka.
Tak, i zagniatamy. I mieszamy. No i teraz takie ciasto dobrze jest, jak sobie chwilkę porośnie. W tym czasie, kiedy ciasto będzie rosło, tutaj na podsypce z mąki, my przygotujemy składniki do
Tak zwane składniki na górę pizzy. Potniemy sobie, tak, wypełniaczem.
wypełniacze. No.
Więc tutaj ja tylko pokażę mniej więcej, jaka jest konsystencja. Tutaj ciutkę przybliżę, żeby pokazać mniej więcej. Tak.
To będzie widać konsystencja. Ciasto po wyrośnięciu jeszcze troszeczkę stanie się rzadsze, więc trzeba będzie znowu dosypać troszeczkę mąki na stół.
Ile mniej więcej musimy czekać na to wyrośnięcie?
Jak ktoś chce, żeby Dłużej mu pizza rosła, można wstawić do lodówki w tym stanie i po południu na przykład zrobić z tego pizzę.
Czyli jak rano zaczynamy, czyli po południu.
Ale najlepiej to jest w momencie, jak robię, ja to robię w ten sposób. Jak już jest ciasto wymieszane, zrobione, przygotuję wszystkie pozostałe składniki na pizzę, ono w tym czasie se rośnie.
No, czyli około do 45 minut.
No jest 45 minut, to ja całą pizzę robię ze wszystkim.
No, ale tak. No spokojnie. Dobra, czyli takie pizze, takie ciasto zostawiamy. Tutaj kończymy ten obecny odcinek, bo się widzimy w takim razie za około 45 minut przy następnym etapie robienia pizzy.